Pierogi, pierogi, pierogi. Obierki dla świnki, ziemniaczki do garnka. Jej, nie mieszczą się do garnuszka. Nie ma problemu, zrobimy na dwa, ubrudzimy dwa, dwa razy więcej pracy, dwa razy więcej sprzątania. Troszkę się wylało, ale nie ma problemu, zaraz wszystko wytrzemy. Troszkę soli, tu i tu. Niech się nam ładnie gotuje. Bym zapomniał, jeszcze przykryweczka. Mąka. Spokojnie, troszkę się zawsze wysypie. Masełko. Kurcze pieczone, tak to się nie wysypuj. Gorąca woda, troszkę soli. No i co? Ładnie mieszamy ciasto. Ciasto nam się troszkę zmęczyło, więc dajmy mu chwilę odpocząć. Cebulka w kosteczkę, oliwa z oliwek, cebulka na patelnię. Troszkę się wysypało, ale dla nas to nie problem. Odcedzamy. Ziemniaczki do miski. Kurczę, dlaczego wylatujecie? Niech sobie troszkę ostygną. Twaróg, cebulka, leciutko składniki ugniatamy, wałkujemy, ładnie wykrawamy, troszkę farszu, powolutku wrzucamy.